To, czego pragniesz, już masz w sobie. Wiele razy słyszałam to zdanie, ale chyba nie do końca rozumiałam, o co w nim chodzi. Teraz patrzę na tą sentencję, na tą prawdę, na tą wiedzę ukrytą w tym zdaniu w zupełnie inny sposób. Ponieważ łatwo jest powiedzieć, a trudniej tak naprawdę poczuć. Wtedy, kiedy coś poczujemy tak całym sobą, całym sercem, to to już należy do nas. Bo możemy sobie powtarzać różne zdania, które tak naprawdę nie mają głębszego znaczenia dla nas samych. Nie potrafimy ich wykorzystać w życiu. I dzisiaj opowiem Ci, jak ja rozumiem to zdanie i jak bardzo dla mnie ono jest prawdziwe. To, czego pragniemy na zewnątrz, czyli tych wszystkich rzeczy materialnych albo jakiegoś rodzaju relacji, to tak naprawdę pragniemy dla naszych uczuć. Nie pragniemy samochodu, czy nie pragniemy domu, czy nie pragniemy pieniędzy po to, żeby to po prostu posiadać, tylko dlatego, że chcemy doświadczyć dzięki temu jakiegoś rodzaju uczucia. Czyli na przykład chcemy poczuć się bogaci, chcemy poczuć się szczęśliwi, chcemy poczuć się kochani i tak dalej. Więc kiedy już mamy tą podstawę, kiedy wiemy, że wszystko, co chcemy sobie wymanifestować, co chcemy sobie wykreować, tak naprawdę robimy dla uczuć, to mamy pewnego rodzaju właśnie tutaj fundament, na którym możemy tworzyć. I teraz, jeżeli już sobie odpowiesz na pytanie, dlaczego ja pragnę takiej, a nie innej pracy, albo dlaczego ja pragnę relacji, jakie to uczucie mi zapewni. Tak mi się wydaje, no nie, że takie uczucie mi zapewni. Ja szukam cały czas tego uczucia tak naprawdę. Kiedy już sobie odpowiesz na to pytanie, jakie uczucie tam jest ukryte, którego ja potrzebuję, no nie, to uświadomisz sobie, że nie musisz tego uczucia pozyskiwać z zewnątrz. Czyli jak kupisz ten samochód albo kupisz ten dom, to to nie przyjdzie z zewnątrz, to uczucie. Tylko tak naprawdę ta dana rzecz może w jakiś sposób aktywować, i ja to pokażę <laughs> właśnie na ciele, jakby otwierać jakąś szufladę w twoim ciele, otwierać jakąś szufladkę w twojej głowie, która mówi, tak, to jest szczęście, no nie? Albo tak, teraz czuję się kochana. Czyli te uczucia, których potrzebujemy, nie przychodzą z zewnątrz. One są cały czas w nas samych. I może nam się wydawać, że my tego w sobie nie mamy, że być może Ja szukam relacji, bo nigdy nie czułam się kochana. Ja szukam mężczyzny po to, żeby właśnie mnie pokochał, bo ja bym chciała doświadczyć, jak to jest być kochana. Nie, to nie jest tak. Czuliśmy się kochani. Mamy to uczucie w sobie i ja Ci dzisiaj <laughs> pokażę, że nie musisz tego nabywać poprzez żadne rzeczy materialne, ani poprzez żadne relacje, poprzez żadnych ludzi. To wydarzyło się naprawdę. I kiedy ja to odkryłam właśnie, że to wszystko, czego potrzebuję, już mam w sobie i to się wydarzyło naprawdę. Ja nie muszę tego sobie wymyślać, wymarzyć, wymanifestować, wykreować z jakiejś innej przestrzeni, może z duchowej, a może z jakiejś innej przestrzeni właśnie materialnej na przykład. Nie, to już jest we mnie, ja to mam. Dlaczego więc tego nie widzę? Dlaczego tego nie czuję? Dlaczego nie potrafię się z tym połączyć? Dlaczego już teraz nie czuję się kochana, tylko wydaje mi się, że jak będę miała tą relację, to się poczuję, no nie? Dlaczego nie umiem włączyć tego guziczka, no nie? Taki guziczek tutaj jest. <laughs> I po prostu włączam ten guziczek, o, czuję się kochana, no nie? Dlaczego? Dlatego, że na jakimś poziomie ja mam odrzucone to uczucie albo przykryte moim bólem. Czyli to oznacza, że w Twoim dzieciństwie i później też może w dorosłym życiu było tyle poczucia odrzucenia, że ten ból poczucia odrzucenia, ten smutek, ta złość, ten lęk, bezsilność, te trudne emocje zakryły to poczucie bycia kochaną. Bo tych momentów było na przykład bardzo mało, bo te momenty trwały na przykład bardzo krótko. I przede wszystkim dlatego, że nasza głowa, i mówiłam to w poprzednim nagraniu, jest nastawiona na przetrwanie. Więc siłą rzeczy będzie pokazywała to, co jest trudne, będzie pokazywała zagrożenie, będzie pokazywała właśnie te tak zwane złe rzeczy, negatywne rzeczy. Będzie nam to pokazywała, będzie pokazywała, czego nam brakowało i jakie to jest trudne, po to, żebyśmy uniknęli tego w przyszłości, po to, żebyśmy właśnie przetrwali, bo jeśli ja widzę coś, czego się boję, tak, to ja będę prawdopodobnie tego unikać. I jeżeli kiedyś w relacji z rodzicami doświadczyłam dużo odrzucenia, to teraz z jednej strony marzę o tym, żeby mieć w relacji miłość, a z drugiej strony ja unikam tej relacji, bo boję się, że znowu zostanę właśnie odrzucona. I teraz wracając do tego, co powiedziałam na początku.
My już dostaliśmy miłość. My już dostaliśmy poczucie bycia bogatym, poczucie bycia szczęśliwym, poczucie bycia radosnym, to czego tam potrzebujecie, poczucie bycia odważnym, tego, że ktoś w nas wierzył. My to wszystko tak naprawdę dostaliśmy i to jest zapisane w naszym ciele. I teraz kwestia tego, żeby to otworzyć jak szufladkę i przyjąć. To jest moje, to jest moje i napełnić się tym. No bo wiadomo, kiedy odrzucamy to bycie właśnie kochanym, wiem, że to może dziwnie brzmieć, że my odrzucamy bycie kochanym, ale odrzucamy to, bo na przykład bycie kochanym kojarzy nam się właśnie z odrzuceniem, czyli tam jest taki znak równości pomiędzy miłością a odrzuceniem, więc jeżeli nie chcemy doświadczyć odrzucenia, to będziemy automatycznie odrzucać właśnie bycie kochanym, będziemy odrzucać miłość, tak? I ja wiem, że to jest pokręcone, nie? Albo na przykład, tak jak w moim przypadku, na przykład bycie bogatym, poczucie bycia bogatym, gdzie w moim domu było bardzo dużo biedy i często brakowało pieniędzy, ale kiedy te pieniądze przychodziły i moi rodzice czuli się bogaci, czyli ja już to dostałam, widzicie to? Nawet w takim biednym domu, no nie? I moi rodzice czuli się po prostu <laughs> bogami świata, bo tata przyniósł wypłatę albo mama załatwiła jakieś pieniądze, no nie? I wtedy pamiętam tą atmosferę w domu, takie szczęście. My dostawaliśmy pieniądze na słodycze, wszystko wtedy było aż po prostu do, że tak powiem, zażygania. No i rodzice oczywiście wszystko na alkohol, no nie? Wydawali, jedna wielka impreza, ale jak my mieliśmy słodycze, to się zajmowaliśmy sobą, ja z moim rodzeństwem, więc to ich picie nie było takie wtedy straszne, no nie? I z czym mi się kojarzy to poczucie bogactwa? Dlaczego ja je odrzuciłam? Z tym, że za 2-3 dni przychodziła totalna bieda. Czyli jak moi rodzice poimprezowali sobie 2-3 dni tak na maksa, także wszystko po prostu było tam, co byśmy tam nie chcieli, nie wymyślili sobie, to później był głód. Czyli z takiego wow, no nie, był taki spadek do głodu, do totalnego głodu. Nawet nie było kromki chleba, bo wszystko właśnie było zjedzone, wszystko było wypite, już po prostu było takie dno, no nie? Więc ja automatycznie połączyłam sobie, że bogactwo To tak naprawdę równa się bieda, to tak naprawdę równa się brak, to jest ten znak równości, no nie, że po bogactwie przychodzi zaraz spadek. Więc mój umysł nie chciał tego przyjąć, bo nie chciał doświadczać tego spadku. I to tak samo jest w relacjach. Jeżeli miłość kojarzy ci się z odrzuceniem, to będziesz odrzucać miłość i poczucie bycia kochanym. Ale to, co właśnie dzisiaj bardzo chcę podkreślić, to nie znaczy, że tego w sobie nie masz. Masz to w sobie. I to jest bardzo dobra wiadomość, <laughs> że nie musimy tego pozyskiwać z zewnątrz, tylko to jest w nas. Chcę przez to powiedzieć, że jesteśmy pełni i naprawdę mamy wszystko, czego potrzebujemy, co chcemy sobie wymanifestować już teraz, to mamy. Tylko potrzebujemy to odnaleźć. I czasem to jest taka, że tak powiem, koronkowa robota, <laughs> bo tak jak powiedziałam, najpierw sobie zadajemy pytanie, czego ja pragnę, na przykład relacji, tak? Jak chcę się czuć dzięki tej relacji? Kochana, tak? Czyli tutaj mamy taką koronkową robotę. Chcę się czuć kochana. I teraz moim zadaniem jest odnaleźć moment w moim życiu, kiedy ja czułam się kochana. I najlepiej sobie tego momentu poszukać w dzieciństwie, ponieważ to dziecko zbiera te zasoby, które później wybrzmiewają, rozkwitają właśnie w dorosłym życiu. Zbiera te zasoby takiego właśnie tak zwanego dobra i tak zwanego zła, czyli zbiera te przyjemne doświadczenia i zbiera te nieprzyjemne doświadczenia, te traumatyczne doświadczenia i te karmiące doświadczenia jakiejś właśnie takiej czułości czy bliskości. I teraz uwaga, my tego wcale nie musieliśmy dostać od rodziców. Mogliśmy to dostać na przykład od babci, która była nam bliska, od jakiejś cioci. Słyszałam dużo różnych historii na terapiach. Okazywało się, że na przykład przyjaciółka mamy dawała jakąś tam bliskość, tak? My potrzebujemy znaleźć ten moment, kiedy czuliśmy się kochani. Daję to na przykładzie tej relacji, ale tak naprawdę dotyczy to wszystkiego innego. I kiedy mamy już ten moment i wiemy, co się wtedy wydarzyło, czyli na przykład poczułam się kochana, kiedy mama mnie przytuliła, albo poczułam się kochana, kiedy ktoś zwrócił na mnie uwagę w taki, a nie inny sposób. To teraz potrzebujemy dawać sobie tego więcej, żeby to uczucie zacząć pielęgnować. Nie szukamy właśnie partnera, tak? Nie szukamy, ja nie mówię, żeby w ogóle tego nie robić, tak? Tylko po prostu w czasie tego tak zwanego kreowania.
Rozwijamy w sobie to uczucie, dajemy rozkwitnąć temu uczuciu, którego potrzebujemy. Dajemy sobie więcej tego, co już dostaliśmy, otwierając jeszcze głębiej i jeszcze bardziej tą szufladę tam, gdzie jest miłość. Otwieramy to serce na siebie. Możemy też oczywiście robić to dla innych, czyli pokazując innym, że ich kochamy. Bo to działa w taki sposób, że im bardziej kogoś kochamy, im bardziej okazujemy komuś miłość, tym bardziej czujemy się kochani. I to bardzo widać wtedy, kiedy mamy dzieci, kiedy właśnie dajemy im jak najwięcej tej czułości, miłości, uwagi, zabawy i wszystkich innych rzeczy. Jestem teraz na czasie. To tak naprawdę ta miłość w jakiś sposób karmi też nas. My to dajemy, ale tak naprawdę czujemy się kochani, czujemy się właśnie tą miłością. To był przykład z miłością, a na przykład jeśli chodzi o pieniądze, wracając sobie do tego poczucia bycia bogatym, nawet jeśli wychowałaś się w biednej rodzinie, tak jak ja, <clears throat> to prawdopodobnie zdarzyły ci się takie momenty, że twoi rodzice, w tym też ty, albo twoi dziadkowie, albo twoi wujkowie i ty w tym uczestniczyłeś, czuli się w jakimś momencie bogaci. Bo my chcemy tych rzeczy, my pragniemy tych rzeczy, których doświadczyliśmy. Czyli na przykład ja nie chcę być pilotem odrzutowca, bo ja nigdy tego nie doświadczyłam, nie wiem, co to za uczucie. My tak naprawdę pragniemy tylko tych uczuć, których już doświadczyliśmy, więc jeżeli pragniesz poczucia bycia bogatym, czyli to jest takie poczucie, no nie, ale jakie tam uczucie się kryje? No jakieś szczęście, jakaś radość, jakaś euforia, jakieś poczucie bezpieczeństwa, tak, że ja właśnie mogę sobie pozwolić na to czy na tamto. Poczucie bezpieczeństwa bardzo często pieniądze w jakiś sposób nam dawały. To jeżeli my tego pragniemy, to znaczy, że my już to w sobie mamy i to woła właśnie o otwarcie, o przyjęcie, o to, żeby nie odrzucać tego, tylko żeby to przyjąć i dawać sobie tego jeszcze więcej. <laughs> Otwierać te drzwi jeszcze szerzej. <laughs> I dajmy na to właśnie, jeżeli już doświadczyliście, nawet w biednej rodzinie, doświadczyliście chociaż jednego takiego momentu, kiedy były te pieniądze, kiedy tata dostał tą wypłatę, albo kiedy, nie wiem, wydarzyło się coś takiego, że na przykład moja mama korzystała z opieki społecznej, że na przykład z opieki społecznej, tak, były te pieniądze i wtedy szliśmy na zakupy i mama nam kupowała tam ubrania. I nawet w pewnym momencie kupiła nam kasety, bo kiedyś to były właśnie te kasety, tak, z muzyką. I kupiła nam, bo tak bardzo chcieliśmy kasety i tam też nawet to było takie szaleństwo. No to bierzemy sobie ten moment i napełniamy się tym momentem. Możemy sobie wtedy o tym pomyśleć, o tym właśnie, jak czuliśmy się wtedy jako dzieci, kiedy to się działo, tak? I mówić do siebie: przyjmuję. Przyjmuję to uczucie, przyjmuję tą radość, przyjmuję tą euforię, przyjmuję to, co się wtedy działo. Czyli przestań odrzucać te tak zwane dobre doświadczenia, bo my na terapii skupiamy się na tych trudnych doświadczeniach, no bo one prawdopodobnie dominowały w naszym dzieciństwie, zwłaszcza kiedy mieliśmy właśnie trudny dom, DDA albo DDD jesteśmy, no to one sobie tam dominowały, te doświadczenia trudne, ale to nie znaczy, że tych tak zwanych dobrych nie było. One były. Więc ja przychodzę, miałam mówić krótko, ale przychodzę właśnie tylko z taką pocieszającą informacją, że nie musimy niczego pozyskiwać z zewnątrz, nie musimy żadnych uczuć sobie produkować. Wystarczy przypomnieć sobie te momenty, kiedy już się tak czuliśmy i przyjmować to, przyjąć w końcu to uczucie i pozwolić mu być i czuć go jak najczęściej, czyli można sobie jak najczęściej przypominać te rzeczy, których doświadczyliśmy, tak? A później też z dorosłego życia. Czyli tak naprawdę chodzi o to, żeby jak najczęściej czuć się w taki sposób. I wtedy, kiedy czujemy się jak najczęściej w taki sposób, to łatwiej jest nam wymanifestować to, czego pragniemy. I później możemy się właśnie zdziwić, bo my możemy sobie myśleć, że no nie wiem, że jakaś praca, jakaś określona praca da nam to poczucie właśnie bogactwa, a okaże się, że to jest nieprawda, no nie? Że to poczucie bogactwa da nam coś innego, na przykład inna praca albo inny sposób na zarabianie. Więc wszechświat może nas tak naprawdę zaskoczyć, bo my sobie możemy coś wymyślać, możemy mieć jakieś wyobrażenie, że ta relacja da nam to poczucie bycia kochanym, a okaże się na przykład, tak jak w moim przypadku, <laughs> że zaszłam w nieoczekiwaną ciążę i dostałam dziecko, <laughs> nie dostałam relacji, no nie? A ja tak bardzo chciałam tę relację. Dostałam dziecko, przy którym Czuję się kochana jak nigdy wcześniej. I nie dlatego właśnie, że on mnie kocha, tylko dlatego, że moje serce otworzyło się na oścież i ja cała stałam się miłością. Więc Bóg, Wszechświat, w to, co wierzycie, naprawdę może was zaskoczyć. Dlatego nie warto się tak upierać przy tej jednej wersji, że tylko ta rzecz może mi zapewnić to, no nie? Tylko otwierać się na to uczucie, którego pragniemy, a które już mamy w sobie. To jest ważne. Otwierać się, otwierać, przyjmować i czuć tego jak najwięcej i pozwolić, żeby Bóg nas zaskoczył. <laughs> I w tym miejscu zapraszam serdecznie na kurs Od braku do obfitości, gdzie będziemy właśnie się tego uczyć. Przyjmowania od rodziców tego, co dostaliśmy i otwierania się na właśnie tą obfitość świata, przyjmowania, przyjmowania, to jest słowo klucz, przyjmowania, nie tworzenia sobie, nie wytwarzania sobie, tylko przyjmowania i tak naprawdę rozmnażania. <laughs> Jeżeli chcecie przystąpić do kursu, to szczegóły znajdziecie w opisie filmu. Życzę miłego dnia, trzymajcie się ciepło, pa pa!